Otwartym tekstem.
Była warstwa ludzi na tyle zamożnych, że mogła sobie pozwolić na realizację pewnych celów ogólnospołecznych. No w Łodzi przecież fabrykanci nie musieli budować osiedli dla robotników na Księżym Młynie, gdzie było przedszkole, gdzie była straż pożarna, gdzie szpitale budowali, prawda, i tak dalej.
Szkoły.
Fabrykanci, szkoły, tak. Weźmy sobie na przykład takiego Pawlikowskiego, właściciel Medyki, który był pasjonatem i napisał po dziś dzień, nikt lepszych nie napisał książek o Słowackim. On wydał, on wydał Króla Ducha razem z y, różnymi wariantami tekstu i z, z, ze słownikiem do tego i tak dalej. W dwóch tomach to wydano. Ja to mam. Tego wydano tysiąc chyba sto numerowanych egzemplarzy z imienną listą subskrybentów. Ja to mam. I on, on to sam opracował i on zorganizował tę subskrypcję i on to wydał. No niech mi dzisiaj ktoś w tym rzekomo wolnym świecie, w tym rzekomo normalnym świecie spróbuje bez zgody Ministerstwa Finansów jakąś ogłosić subskrypcję na coś, prawda, i tak dalej. No nie. Tu.
No takie przykłady potwierdzają tezę, że, że kultura narodowa może istnieć bez na przykład takiego kołchozu stalinowskiego jak Polska Akademia Nauk i bez, bez ministerstwa w kradzionym pałacu w Warszawie, no i właśnie bez tego gwałtu zbiorowego, jakim jest wymuszanie na ogóle obywateli łożenie przede wszystkim na co?
A samo archiwum. Ministerstwo Kultury.
No na, na mnożącą się biurokrację, która wykorzystuje jako pretekst dla swojego istnienia te różne tam pobożne życzenia i, i zbożne skądinąd cele w kulturze, edukacji czy, czy medycynie.
Karol Marcinkowski, który umarł, prawda, be, bezdzietnie, zostawił okrąg...
Nie mylić z Marcinkiewiczem.
Tak, <laughs> okrągłą sumę pieniędzy zostawił na, stypendia, na stypendia dla zdolnych uczniów. I z tych pieniędzy ludzie, którzy byli ubodzy, jechali na studia zagraniczne. Kasprowicz za, za takie pieniądze w Lipsku studiował, syn ubogiego chłopa z chuja. Przybyszewski, der geniale Pole, jak go nazywano. Studia, studia w Niemczech ci ludzie kończyli za, za co?
Czyli znaleźli się jacyś Polacy, którzy ufundowali studia.
Tak. Tak. August, August Cieszkowski rozwinął takie plany w Poznańskiem, żeby właśnie to jeszcze, to, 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 to znaczy zaczął Trentowski, a rozwinął Cieszkowski. Podzielono jakby społeczeństwo sobie teoretycznie na kilka kategorii, to Trentowski zaczął. W taki, i ci, którzy mają czas i pewne umiejętności, niech się zaangażują fizycznie, prawda? Ci, którzy tego czasu nie mają, bo są bardzo zajęci interesami, niech dadzą pieniądze. I tak dalej, i tak dalej. I, I ma być stworzony fundusz dla zdolnych uczniów na stypendia krajowe i zagraniczne.
I te fundusze potworzono w Poznańsku. Grupa ludzi myślących doszła do wniosku na podstawie doświadczeń Wiosny Ludu, że działalność insurekcyjna po prostu nie ma racji bytu przy miażdżącej przewadze potęg ościennych, prawda? Że no, na, na, na te lat dwadzieścia przed, przed powstaniem styczniowym, na dwadzieścia parę lat przed powstaniem styczniowym, przed słynnym artykułem Piłsudskiego, Bibuła i tak dalej, ci ludzie już wiedzieli, że są koleje żelazne w rękach wroga. Są te telegrafy i inne urządzenia w rękach wroga. Mosty, prawda, i tak dalej. Wszystko, cała infrastruktura jest w rękach wroga. Więc czym do gości ze strzelbą myśliwską? Ze strzelbą myśliwską, która ma donośność sto pięćdziesiąt metrów, a tutaj karabin bije na kilometr. Więc o co on chodzi?
Wielkopolanie sobie to w porę zdążyli uświadomić i, i sięgnęli po inne techniki walki z zaborcą.
No, nie.
Takie, że kiedy kończyło się stulecie, no to, to Prusacy zazdrościli Polakom samoorganizacji.